Dzień dobry, cześć, witajcie. Nazywam się Paweł Drozd, a to jest podcast, który powstaje dzięki hojności słuchaczy. Do tego zacnego grona warto dołączyć. Wystarczy odwiedzić stronę patronite.pl i odnaleźć profil Brzmienia Świata. Tam do wyboru czeka na Was 9 możliwości, dzięki którym dołączycie do brzmieniowego zespołu i pomożecie w powstaniu kolejnych odcinków. Ten jest 237. Tym razem w całości w formie opowieści. Brzmienie świata z lotu Drozda. Szerokimi alejami przemieszczały się fale ludzi. Ci, którzy wstali dziś zbyt późno, spieszyli się do pracy. Inni załatwiali swoje sprawy, myślami przywołując wieczorową porę. Wtedy wszelkiej maści bary i kluby jazzowe otworzą szeroko drzwi, zapraszając do swoich wnętrz. Teraz jednak był jeszcze środek dnia, a ulicę przykrywał cień masywnych brązowych kamienic, wizytówki Harlemu. Był rok 1941. Na ławce w jednym z parków siedziało dwóch mężczyzn. Ten wyraźnie młodszy i dobrze ubrany, z zawodowym zainteresowaniem śledził poczynania swojego kompana, który oparłszy na kolanie notatnik, zapisywał coś w skupieniu. Był drobniejszej postury. Nosił wyraźnie znoszoną marynarkę, a spod beretu próbowały oswobodzić się kępki siwych włosów. Równie siwa była jego broda. Wyglądem przypominał Karola Marksa i podobnie jak Marks, znany był z jednej książki. Młodszy z mężczyzn zadawał czasem pytania, na które człowiek z brodą odpowiadał coś niewyraźnie, nie przestając notować. W pewnej chwili brodacz przerwał. Odłożył notatnik. Wstał. Choć młodszy mężczyzna wiedział, co zaraz się stanie, z uwagą przyglądał się przebiegowi wydarzeń. Miał przecież do czynienia z kimś wyjątkowym. Wtedy brodacz rozpostarł ręce, następnie zaczął nimi wymachiwać w górę i w dół, a z jego ust wydobył się dźwięk.
Opisać wszystko. W literach zawrzeć kwintesencję otaczającego nas świata, jego ducha, wiedzy i rządzących nim zasad. Tak, by można ten świat zrozumieć mimo jego ogromu i złożoności. Próby stworzenia takiego opisu znaleźć można w encyklopediach, choć nie od razu używano tej nazwy. W pierwszym wieku naszej ery Pliniusz Starszy, rzymski pisarz i żołnierz, stworzył Naturalis Historia, historię naturalną. To monumentalne dzieło obejmowało spis ówczesnej wiedzy z zakresu geografii, matematyki, botaniki, zoologii, medycyny, sztuki i wielu innych dziedzin. Całość liczyła 37 ksiąg i być może zostałaby rozszerzona, gdyby nie Wezuwiusz. W 79 roku wulkan zniszczył Pompeje oraz kilka innych miast. Pliniusz Starszy, jako dowódca rzymskich okrętów, pospieszył ofiarom z pomocą, choć kierowała nim też naukowa ciekawość. Dotarł zbyt blisko rejonu objętego katastrofą i zmarł, najpewniej w wyniku zatrucia wulkanicznymi wyziewami. Jego historię naturalną uznaje się za największe dzieło czasów antycznych opisujące świat z punktu widzenia rzymskiego imperium. Swoje encyklopedie miała też średniowieczna Europa, która chętnie, acz wybiórczo korzystała z wiedzy starożytnych. Na przełomie VI i VII wieku powstała Etymologia, 20-tomowe dzieło autorstwa wpływowego arcybiskupa Izydora z Sewilli. W swojej pracy opisał różne praktyki magiczne, pogańskie wierzenia oraz hierarchię panującą w chrześcijańskim niebie, ale spisał też wiedzę z zakresu gramatyki, matematyki, prawa czy biologii. Etymologia Izydora z Sewilli starała się uchwycić świat wczesnego średniowiecza. U schyłku wieków średnich w XIII wieku swoją cegiełkę w utrwalaniu ludzkiej wiedzy dołożył francuski dominikanin Wincenty z Beauvais, a właściwie nie cegiełkę, a cegłę. Jego dzieło liczyło kilkadziesiąt tomów. Tymczasem na obszarze dzisiejszej Tunezji swoją encyklopedię stworzył wybitny XIV-wieczny uczony arabski Ibn Chaldun. Jedną z jego ambicji było opisanie praw rządzących społeczeństwem, w tym opis cyklu narodzin, rozwoju, a później upadku wielkich cywilizacji. Znacznie później, bo w wieku XVIII we Francji powstaje encyklopedia nazwana po prostu encyklopedią. Jej autorami byli najwięksi myśliciele i uczeni oświecenia, a nad całością czuwał Denis Diderot. Encyklopedia ta przez długi czas była wzorem i punktem odniesienia dla wielu późniejszych pokoleń encyklopedystów. W Chinach taką rolę pełniła encyklopedia stworzona na zamówienie cesarza Yongle z dynastii Ming.
W XV wieku do jej napisania zaangażowano rzeszę uczonych. Nie wszystkie jej części przetrwały zawirowania dziejów. Niemniej uważa się, że przez stulecia było to największe objętościowo dzieło opisujące świat. W wieku XX ten tytuł chciał jej odebrać pewien Amerykanin. Joe Gould urodził się pod koniec XIX wieku i pochodził z zamożnej, dobrze wykształconej rodziny. Od najmłodszych lat zatracał się w pisaniu. Zeszyty, a nawet ściany i podłogę w jego pokoju zapełniały różnego rodzaju notatki. Mimo że nie był szczególnie lotnym uczniem, został wysłany na Harvard, gdzie rozpoczął studia medyczne. Na ostatnim roku usunięto go z uczelni, co motywowano załamaniem nerwowym studenta. Jednak później Gould zdołał skończyć studia. Bywał porywczy, potrafił wybuchać nagłym gniewem, co konfundowało widzących to ludzi. Sporo podróżował, również pieszo, przemierzając rozległe, północne tereny Stanów Zjednoczonych. Interesowała go antropologia oraz zwyczaje i kultura rdzennych grup etnicznych. Był głodny wiedzy. Niczym odkurzacz wchłaniał kolejne historie i opowieści, a ich źródłem nie były książki, lecz przede wszystkim ludzie, z którymi rozmawiał. Gdy Joe Gould przeprowadził się do Nowego Jorku, jego rozmówcami stali się Nowojorczycy. Większość czasu spędzał na ulicy z nieodłącznym notatnikiem, teczką oraz słownikiem. Zwykle przy sobie miał też torebkę z suchym chlebem, którym częstował gołębie. Ciągle pisał. Za pracownię służyło mu metro, schody przypadkowego budynku lub stolik w barze. Nigdzie nie pracował na stałe. Utrzymywał się z tego, co dali mu ludzie, a spał w przypadkowych miejscach, od ławki w parku po obskurne hotele. Nie miał domu. Mimo że jego wygląd odpowiadał stereotypowi kloszarda, wyróżniał się i miejscowi znali go dobrze. Wiedzieli, że to profesor Seagull. Profesor Seagull, a więc profesor Mewa, zasłużył na swój przydomek. Snując się po ulicach Nowego Jorku, a przede wszystkim po Manhattanie i dzielnicy Harlem, opowiadał, że jest absolwentem Harvardu i pisze książkę. Książkę nie byle jaką. Miało to być największe dzieło pisarskie na świecie, a jego tytuł to Ustna historia naszych czasów. W książce tej zapisane były rozmowy ze zwykłymi ludźmi oraz obserwacje tychże osób. Profesor Mewa, a więc Joe Gould, uważał, że prawdziwa historia i opis świata kryje się nie w relacjach z wojen czy głośnych wydarzeniach, których pełne są media, lecz w codziennym, prostym życiu zwykłego człowieka. Studiował to życie niemal z maniakalnym oddaniem. A co z tym wszystkim ma wspólnego mewa? Otóż zdarzało się tak, że bez szczególnej przyczyny Joe Gould rękami naśladował ruchy skrzydeł, wydając przy tym odgłosy przypominające mewę. Twierdził nawet, że język mew jest dla niego zrozumiały. Było to jedno z jego charakterystycznych zachowań i nie jedyne, które pozwala przypuszczać, że Joe Gould, wielki pisarz i autor największej książki w historii świata, borykał się z poważnymi problemami natury psychicznej. Niestety z pomocą przyszli mu ówcześni lekarze. Przełom XIX i XX wieku to czas dynamicznego rozwoju medycyny. Medycyny, która wciąż pozbawiona odpowiednich narzędzi badawczych, łatwo dawała się zwieść ludzkim intuicjom oraz szukaniem prostych odpowiedzi na trudne pytania. Jedną z popularnych wówczas teorii była ta, zgodnie z którą za większość ludzkich dolegliwości winę ponoszą ogniska zapalne, a więc przewlekłe infekcje bakteryjne. Pozornie teoria miała swoje podstawy i wynikała ze świeżych jeszcze odkryć Ludwika Pasteura oraz Roberta Kocha. Rzecz jednak w tym, że teorie o ogniskach zapalnych lub też o samozatruciu bez oporów stosowano również w leczeniu schorzeń z zakresu psychiatrii i psychologii. Gorącym rzecznikiem takiego podejścia był Henry Cotton, psychiatra tyle wybitny, co kontrowersyjny. Był dyrektorem szpitala psychiatrycznego w New Jersey. Jego zdaniem choroby psychiczne, takie jak choćby schizofrenia, można wyleczyć, usuwając ich przyczynę chirurgicznie. Ta miała znajdować się w tych częściach ciała pacjenta, które objęte były infekcją bakteryjną. Szczególnie podejrzane były jelito, migdałki oraz zęby. Dr Henry Cotton przeprowadził lub nadzorował setki takich operacji. Śmiertelność sięgała nawet 30%, lecz dr Cotton uważał, że warto podjąć ryzyko, ponieważ w ten sposób 80% jego pacjentów było wyleczonych. Zawodowy entuzjazm przysłaniał mu jednak fakty. Wspomniane operacje nie miały szansy pomóc komukolwiek, a podawane przez Henry'ego Cottona liczby nie opierały się na żadnych rzetelnie prowadzonych statystykach. Mimo oczywistych sygnałów alarmowych, płynących również z części środowiska lekarskiego, dr Cotton kontynuował swoją szkodliwą praktykę, a za jego przykładem rzesze innych psychiatrów w szpitalach Stanów Zjednoczonych. Jednym z pacjentów, którzy odczuli to na własnej skórze, był Joe Gould, a właściwie odczuły to jego zęby. Usunięto je w ramach leczenia psychiatrycznego.
W latach 40. postacią bezzębnego profesora Mewy zainteresował się doświadczony nowojorski dziennikarz Joseph Mitchell. W jego oczach Joe Gould był ekscentrycznym geniuszem, który porwał się napisania ogromnej i jednocześnie intrygującej książki. Zgodnie ze słowami Goulda, ustna historia naszych czasów zawierała zapiski z 20 tysięcy rozmów przeprowadzonych z niezliczonymi ludźmi, a liczyła ponad 9 milionów słów. Przy założeniu, że dzieło było napisane w języku angielskim i wydano by je w najpopularniejszym dzisiaj formacie, liczyłoby ponad 32 700 stron. Dla porównania, Wojna i pokój Lwa Tołstoja, powieść bardzo obszerna, jest książką 23 razy krótszą, a trzy tomy Władcy Pierścieni 27 razy krótsze. W 1942 roku w oparciu o rozmowy z Joe Gouldem dziennikarz napisał głośny artykuł poświęcony profesorowi Mewie, żyjącemu na ulicy historykowi i geniuszowi. Jednak z biegiem czasu Joseph Mitchell uznał, że został wprowadzony w błąd. Doszedł do wniosku, że Joe Gould, profesor Mewa, nie napisał żadnej książki, a ustna historia naszych czasów istnieje wyłącznie w umyśle swojego niedoszłego autora. Gdy dziennikarz opublikował swoją nową opinię, zgłosiła się do niego pewna kobieta. Twierdziła, że poznała niegdyś Joe Goulda. Ten miał wręczyć jej jeden z zeszytów, które składały się na oryginalny rękopis ustnej historii. Czyżby więc mit okazał się rzeczywistością? Joe Gould nie mógł pomóc w rozwiązaniu tej zagadki. W 1957 roku zmarł w szpitalu psychiatrycznym. Kilka lat temu postacią ekscentrycznego profesora Mewy zainteresowała się historyczka, dziennikarka New Yorkera oraz autorka kilku wysoce cenionych książek reporterskich, Jill Lepore. Chciała się dowiedzieć, czy ustna historia naszych czasów, wiekopomne dzieło człowieka żyjącego kilka dekad wcześniej, rzeczywiście istniało. W wyniku reporterskiego śledztwa okazało się, że Joe Gould faktycznie pisał książkę, o której publicznie mówił i faktycznie zbierał do niej materiały w postaci rozmów z ludźmi. Dziennikarka znalazła zapiski Goulda, które stanowiły część wspomnianego dzieła. Nie wiadomo, czy książka została ukończona, jednak jest jasne, że profesor Mewa nie konfabulował. W ten sposób Jill Lepore rozwiązała część zagadki, a przy okazji odkryła nowy, zaskakujący element biografii ekscentrycznego pisarza. Okazało się, że w odnalezionych zapiskach Gould szczególnie dużo miejsca poświęcał pewnej czarnoskórej amerykańskiej rzeźbiarce, jednej z kluczowych postaci nowojorskiego Harlemu.
Gdy w XVII wieku w okolice dzisiejszego Nowego Jorku zapędzili się holenderscy osadnicy, zakładali osady. Jedną z nich był Nowy Amsterdam. Obok niego powstał Nowy Harlem. W obu przypadkach chodziło o nawiązanie do istniejących w Europie niderlandzkich miast. Osady znajdowały się na wyspie, znanej dzisiaj jako Manhattan, i przez pewien czas funkcjonowały niezależnie od siebie. Wkrótce Holendrów zastąpili Anglicy i Nowy Amsterdam zamienili w Nowy Jork. W 1776 roku tereny Harlemu, tego amerykańskiego na wyspie, stały się sceną dla ważnej bitwy. Przeciwko Anglikom stanęły oddziały amerykańskich rewolucjonistów dowodzonych przez George'a Waszyngtona. Było to jedno z najważniejszych starć, które później doprowadziły do narodzin Stanów Zjednoczonych. W XIX wieku za sprawą licznych parowców i nowo wybudowanych mostów, przez które poruszały się dyliżanse, Harlem na dobre został włączony do Nowego Jorku. Swoje rezydencje zaczęli budować tu zamożni Nowojorczycy. Gdy przyszły gorsze czasy i ceny nieruchomości znacznie spadły, dzielnica zmieniła swój charakter. Stała się mekką dla europejskich imigrantów, głównie dla Żydów i Włochów. Na początku XX wieku do osiadłych już migrantów dołączyli czarnoskórzy Amerykanie. Masowo opuszczali południe Stanów Zjednoczonych, skąd wypchnęły ich rasizm oraz pewien chrząszcz. Kwieciak bawełniany, bo tak nazywał się ów owad, pustoszył pola bawełny, zmniejszając zbiory nawet o połowę. Pracownicy fizyczni, głównie czarnoskórzy Amerykanie, tracili pracę. Ale uprzemysłowiona północ kraju, w tym Nowy Jork, dawała nadzieję na zarobek. Z południa ruszyła więc masowa migracja. Ocenia się, że dotyczyła co najmniej 1,5 miliona ludzi. Większość z nich osiadła w Nowym Jorku, w dzielnicy Harlem. Harlem ponownie zmienił swój charakter. Nowy społeczny pierwiastek zaowocował w latach 20. i 30. XX wieku narodzinami tzw. harlemskiego renesansu. Była to szeroko zakrojona eksplozja afroamerykańskiej kultury, sztuki, literatury czy mody. Wtedy właśnie w Harlemie rozpoczynały swoją karierę późniejsze legendy jazzu, takie jak Duke Ellington czy Louis Armstrong. Jazz stał się znakiem czasów. Ważną częścią tego kreatywnego wrzenia była Augusta Savage. Savage była utalentowaną rzeźbiarką. Jednak dla czarnoskórej artystki w Stanach Zjednoczonych lat 20. talent nie był gwarancją sukcesu. Borykała się z uprzedzeniami rasowymi i nieustannym brakiem funduszy. Pierwsze rzeźby tworzyła z własnoręcznie wydobytej gliny, a gdy brakowało jej materiału, ze względu na koszty, zamiast w brązie rzeźbiła w gipsie.
Równolegle do pracy angażowała się na rzecz równouprawnienia czarnoskórych Amerykanów. Była społeczną aktywistką. Jej dom i pracownia znajdowały się w epicentrum kulturalno-społecznego fermentu. Jako artystka była doceniana przez krytyków, lecz nie udało jej się przebić przez szklany sufit zbudowany przez amerykańskie społeczeństwo i świat sztuki, zdominowane przez białych. W latach 40. wyjechała z Nowego Jorku i niemal zupełnie porzuciła życie rzeźbiarki. Augusta Savage zmarła w zapomnieniu w roku 1962. Zdaniem dziennikarki Jill Lepore, jedną z przyczyn, które doprowadziły do życiowej porażki artystki, był Joe Gould, znany nam już profesor Mewa. Ze śledztwa dziennikarki wynika, że Gould nie był tylko ekscentrykiem, wizjonerem czy nieszkodliwym szaleńcem. Znalezione przez Jill Lepore archiwa wskazują wyraźnie, że Gould darzył Augustę Savage obsesyjnym wręcz zainteresowaniem. A nawet więcej, przez wiele lat nękał artystkę na przeróżne sposoby. Telefonicznie, listownie, osobiście. Przemawiać miały przez niego zarówno niezdrowa fascynacja, jak i rasizm oraz pogarda wobec kobiet. Było to o tyle zaskakujące, że pisząc swą ustną historię, Joe Gould szczególnie dużo miejsca poświęcił dokumentowaniu życia afroamerykańskiej społeczności Nowego Jorku. Długotrwałe nękanie miało na Augustę Savage wyraźnie negatywny wpływ. Nie mogła skorzystać z pomocy wymiaru sprawiedliwości, ponieważ policja czy sądy były niemal całkowicie kontrolowane przez nie zawsze przychylnych białych Amerykanów. A Gould był przecież jednym z nich. Jak uważa dziennikarka Jill Lepore, artystka zniszczyła część swoich prac oraz dokumentów, bojąc się, że trafią one w ręce Joe Goulda, który wykorzysta je do swoich celów. Niewykluczone również, że jego działania były bezpośrednim powodem wyjazdu artystki z Nowego Jorku, co de facto zakończyło jej karierę i przyczyniło się do zapomnienia nazwiska Augusty Savage. Jednocześnie Jill Lepore zwraca uwagę, że również profesor Mewa jest w tej historii postacią skrzywdzoną przez los. Borykając się z problemami psychicznymi, nie znalazł nigdzie pomocy, a medyczne eksperymenty oraz bezkrytyczne zainteresowania dziennikarza z lat 40. utrzymywały go w stanie, gdzie prawda miesza się z fikcją. Więcej o profesorze Mewie możecie przeczytać w dwóch książkach, z których korzystałem, przygotowując dla Was tę opowieść. Pierwsza to wydana w 1965 roku książka Josepha Mitchella zatytułowana Joe Gould's Secret. W roku 2000 nakręcony został film fabularny o tym samym tytule. W jednej z głównych ról wystąpił tam Stanley Tucci, który był też reżyserem tej produkcji. Druga książka ukazała się w 2015 roku. Jej autorką jest Jill Lepore, a tytuł to Joe Gould's Teeth. Jeśli zainteresowały Was oryginalne praktyki lekarskie z początku XX wieku, możecie obejrzeć amerykański serial telewizyjny The Knick z 2014 roku. Jednym z jego bohaterów jest tam Henry Cotton, ten od leczenia chorób przez wyrywanie zębów. A to był 237 odcinek Brzmienia Świata, tym razem w formie opowieści. Kolejna taka opowieść za miesiąc. Zostawcie komentarz na Spotify, na YouTubie i tam, gdzie słuchacie podcastów. To dla mnie realna pomoc i szansa na poznanie waszych opinii. Brzmienie Świata istnieje dzięki słuchaczom i dla słuchaczy. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się dołączyć do zbiórki na rzecz Brzmienia Świata na patronite.pl. Wasza hojność sprawia, że co sobotę mają premierę nowe rozmowy i opowieści warte wysłuchania. Dziękuję. Dziękuję też patronowi światoczułemu, firmie Ergo Ubezpieczenia Podróży. Paweł Drozd, czyli ja, mówi wam dobrego dnia.
Господаронька, нова світлонька, нова світлонька, новий стол, а на тих столах три свічки горить. Славен єси наш милий Боже, на небеси. Три свічки горить, три гостки сидить, перший гостенько, ясне соненько, другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, третій гостенько, дрібний дощенько, а сонце каже, ой, як я зійду, то я зогрію небо і землю, славен єси наш милий Боже, на небеси, на небеси. А місяць каже, ой, як я зійду, то я освічу гори й долини, Гори й долини, верхи й калини, славен єси наш милий Боже, а дощик каже, ой, як я впаду, то я окроплю жито й пшеницю, жито й пшеницю, всю яриницю, славен єси наш милий Боже, на небеси. Господар вийде, то ся радує, славен єси наш милий Боже, то ся радує, Богу дякує, славен єси наш милий Боже, на небеси.